Ready to breach.
Go, go, go! Follow my lead!
You must recover the defuser.
Tam.
The defuser has been recovered.
Tutaj z dystansu. Jest szansa, że tam się otworzy kolejne okno, się nie otworzyło. Tędy nie wolno wychodzić na to okienko, bo tu cień pada, więc wasz cień będzie widoczny jako pierwszy.
Defuser is no longer in your possession.
Nie wychodzić pod słońce nigdy. Teraz jakby ktoś chciał mi tu wyskoczyć na przykład, bo Caveira wykryje, to jestem na to przygotowany.
The defuser has been secured.
Dobra, mamy 2 minuty, można poczekać. Przeciwnik jak zaobserwuje, no za każdym razem gram z nowymi ludźmi, no nie, zakładam, że nie znają moich planów. Ci sami ciągle. Myślałem, że tam może...
You have dropped the defuser.
Kuźwa mać, naprawdę wszyscy są poobijani?
You located a bomb. You have located a bomb. Op 4 last stop standing. Friendly last operator standing.
Kuźwa mać. Gdzie jest plant? Jesus Christ.
The defuser is now secured.
Kuźwa nie zdążę chyba wrócić.
15 seconds. 10 seconds. Op 4 eliminated all friendlies.
Shit. Się człowiek nabiegał, nie?
Located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Chyba tam nie było? O, jest tutaj ziomek. Pójdzie w górę czy w dół? Nie ruszył się nawet chyba.
Replicating. Target detected.
No ja pierdzielę, co za gość.
Tango located. I'm reloading!
Trzeba na niego poczekać tutaj, no gdzieś będzie musiał wyjść kiedyś. A szkoda go tu zostawić sobie. Kurde, poszedł na dół, no po prostu masakra. 50-50, nie? No nic, trudno się mówi.
Enemy tag Gemini.
Changing mags!
Ładnie, ładnie. A ryzykowny ten granat, jakby tu ziomek wychylił, tak?
Sending Gemini! Connection severed.
Ale go, kurde, ja pierniczę.
One friendly operator remaining.
Coś pechowo to idzie tutaj moim teammateom. Niestety.
15 seconds remaining. 10 seconds.
You've run out of time.
No szkoda. Kurde. Za dużo tam czasu spędziłem, ale że się nie... Z reguły jak się, kurde, przedronuje ziomka, to zmienia pozycję, no. A ten się nie dał, kurde, podejść.
Defuse it.
To nie wstyd pochodzić z Afryki przecież.
Activating replicator.
Jest dobrze, nie dostałem w czapę tam z góry, więc jest dobrze. Spróbujmy to przedronować jeszcze. Ja nie mam tego.
The defuser is no longer in your possession.
Shit. Szczerze mówiąc, to można by tu wskoczyć. Tak patrzę sobie. Patrzę i widzę, że...
Taking Gemini for a spin.
Chyba że sufit trzeba. Sprawdźmy sufit jeszcze. Fuck sake. Ale masakra. Dobra. Tak też się zdarza, nie? Skeni jest.
The defuser is now secured.
No. Maj.
Sending out Gemini. Shoot.
Op 4 last stop standing.
Dobra, jest 3 na 1, to jest do wygrania najwyraźniej.
You must recover the defuser.
Shit. No, ale ładnie mu sprzedał.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Bez chwili zastanowienia, po prostu elegancko i tyle.
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
No nie potrafię tu wejść. Kiedyś tu wskakiwałem regularnie, a teraz srał pies. Nie, no musi być jakiś sposób. Już tu prawie byłem, ale mnie cofnęło jakby, nie? No nie potrafię.
No, fuck, no nie, no. Come on. Dobra, nieważne. To nie jest miejsce stworzone dla mnie. Siema! Powinienem dostać tutaj z całego korytarza jak nic. Dostałem. Los się do mnie uśmiechnął tym razem. On napierdziela teraz. Czy to jest bomba tutaj?
Diffuser down.
Tak, to jest plancik tutaj.
Okay.
Niech mi tu nie wlizie teraz, nie?
In other side, mute. Mute there is. Other side.
15 seconds. Op 4, last operator standing. A bomb has been located by Op 4.
Left.
One friendly operator remaining. 5 seconds remaining.
No.
Time limit reached. Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bombs.
Okej. Jedyny problem z tej strony można mieć teraz. Ela z Wrocławia? Kurde. Znam Agnieszkę. Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka. <laughs> Ale to piosenka była.
A bomb has been located by Op 4.
Zobaczymy, co tam się będzie odbywać właściwie.
They're upstairs.
Okej. Robi się niebezpiecznie. Ach! Kurde, jak on to przeżył. W co on dostał? Shit. Dobra, ale trochę ich pogoniłem. No nie, już 3 na 3. Shit. Ten się ocknął tutaj teraz. Okej, okej. Ja byłem pewny, że tego termita też w głowę trafiałem. Ale nie, gdzieś obok szło. Na bank. O, góry nie przejęli, nie? No to jest taki plus. Że ta Walkiria tam padła. No zobaczymy, jak tu chłopaki na dole sobie poradzą.
One friendly operator remaining.
Kamerki. God damn it.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Oh shit.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Co, bo za moimi dwoma killami chyba nic tu nie zginęło więcej. O ja pierdziela, ten gdzie biegł?
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Stay clear of BDS line of fire. Doorway trapped. Stay clear of blast zone.
No kurde! Fuck. Mam tak jakieś jednostrzałowe rzeczy. No nie, no zamęczy mnie ten.
Reload!
Ciekawe, czy mnie to nie będzie kosztowało życie. Dobra, raz się żyje, nie? Bronimy jak Częstochowy.
Artilla is on.
Dzień dobry. Nienawidzę dronów.
Op 4, last operator standing.
No, jeden został tu na górze. Ale nie zamierzam się na niego wychylać, niech przyjdzie, nie? Kuźwa mać. Ludzie lecą po te kile, to jest tragedia.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Ale ktoś dał info, że CCTV jest dobre info.
Are secure.
Ale tu zawsze warto to okno otworzyć, bo tak to ja tędy wchodzę na przykład na okno i potem idę za ten wentylator, czy co to tam jest. I mam dobrą pozycję strzelecką, a tak to nie przejdę. Kurde, znowu gadżet. Kto mi tam rzuca w druty jakieś? Pewnie Lesio rzuca szpilki. W elektryczne druty, no. Poezja. Nikt nie robi wjazdu, słynnego wjazdu od wschodu. Jestem taki rozczarowany. Teraz żałuję, że otworzyłem to okno. Kurde. Myślałem, że przesunąłem rękę i akurat się ktoś pojawił. Przepalili tam. Ale dobra, wycięli. To jesteśmy do przodu. 5 do 3. Shit. 4 do 3. God damn it. 3 do 3. Nie wiem nawet, gdzie jest pakunek, jakby coś. Bardzo żałuję, że sobie drutów tutaj nie położyłem, to bym słyszał, a tak to.
Chyba otworzyli okno na tamtym sajcie. Ja pierdzielę, się uciszyła sytuacja. Co tu się dzieje? Drony nie jeżdżą? Chyba z tej strony Ing będzie szła, ale nie jestem pewien.
Op 4 has located a bomb. You know what to do.
Kate on your left.
Ona musiałaby przejść przez te moje druty. Słyszę ją.
Op 4, last operator standing. 15 seconds.
Znowu rzucił, kurde, nie nauczyło go.
10 seconds left. Op 4 eliminated. Mission successful.
Okej. Ciekawe w ogóle, że na Goldzie wchodzą takie numery. Tu się na te półki to się...
Proceed to bomb's location and defuse it.
Kurde, ale zabił mi drona, no po prostu nie mogę. No, nie ma skrótu tam. Tam jakiś skrót był chyba, nie? Tam blisko przy ścianie. Teraz autobus. Myk, myk, myk. Tam nie otwarte, nie otwarte. Ale na wszelki wypadek szerszym kątem. No i teraz tu jest ryzyko, że ktoś się... A mi brakuje granatów na tej postaci.
Clear the blast area!
A, to nie sięgnie tutaj. Liczyłem na to, że złapię.
Stay clear of the blast!
Muszę zmienić pozycję, to będzie niebezpieczny ruch. Nie. Zaraz, gdzie oni mają? To nie tu chyba, nie? Szak, naprawdę nie tu? Ja miałem taki mindset. Gdzie oni są z tymi? Nie, no tu są. Czemu nikogo nie widzę?
Using Gemini.
Och, jajka.
Fuck!
Drop the
Zobaczyłem frostkę, powinienem był, kurde, ten... Sprawdzić ten dół. Oh my god, nawet tu chyba drona mam. Ale ze mnie dziabąk. Oh. Nawet mi się nie zapaliła lampka, jak zobaczyłem tę frostkę tutaj.
friendly, last operator standing.
Zakończył moje cierpienia, Boże. Kurde, miałem taką dobrą pozycję.
Op 4 eliminated all friendlies.
A, ja pierniczę. Jakbym tam nie wpadł, to moglibyśmy wygrać to teraz. No dobra, bronimy się. To jest od spodu.
Located a bomb. Be ready for hostile action.
Nawet tutaj damy to tak. Jeszcze powinienem drugi dać z tej strony i byłby git. O, tylko nie do końca kojarzę te punkty, gdzie są. Który jest gdzie. Trochę za dużo nas na górze teraz. Ja pierdzielę, trzeba zejść na dół. Na bank trzeba zejść na dół. Ja pierdzielę, wszyscy na górę poszli. No. Tam wbiją na smoku i tyle będzie. A nie, nie wbiją, bo Wamai zostawił te. Dobra, nie wbiją na smoku. Dobra, zobaczymy, gdzie pierwsze kile wpadną. Kurde, mol. Nie kumam tego. Znaczy kumam, no. Zdarza się, nie? Zakładam, że tam ostrożnie będą wchodzili na górę. Teraz akurat nikogo nie ma tam. No, matko jedyna. Nie, dobra, jest. Jest ten gazownik, nie? Są za ścianą tutaj. No mein Gott, ale wyczekał teraz. Idealnie wyczekał na moją pozycję. Shit, niewiele, nic nie mogłem zrobić. O Jezu, jak czyści ładnie tam. Angry Marine. Jeszcze jakby mnie podniósł ten Afrykańczyk, to byłoby super. To był ten, dziękuję bardzo. To był Kanadyjczyk mnie załatwił granatem. A mówili, że Kanadyjczycy to miły naród. Szlag by trafił.
Skubany. Stąd mnie przegonił i potem rzucił tam taki granat, który wybuchł od razu. Okay.
Where?
Się boję, że znowu mi coś tu przyleci zaraz. No jakim cudem? No dwa granaty tylko. I tam się trochę też boję tego podwórka.
Thermite, right there.
15 seconds. 10 seconds left. Op 4 found a bomb. You must defend it.
Kurde, no ale Ale zrobiłbym dokładnie to samo.
One Op 4 remaining.
Wypaliłbym tu i wchodził drugą stroną.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Jezu, wygraliśmy. Ja pierniczę. To było trudne. Zwłaszcza ta końcówka. No i mnie wyprzedził ten kurde Afryka. No ale dobra. Co on ma na sobie? Strój do nurkowania wziął do tego? Do Syrii? <laughs> Czy to Iran jest, czy co?